Nowoczesne szklane pawilony, budynki pokopalniane z neoromańskimi i neogotyckimi elementami, wieże wyciągowe zabytkowych szybów. Muzeum Śląskie i rozległa przestrzeń pomiędzy. A wszystko w samym centrum największej w Polsce aglomeracji. Witam Was w katowickiej Strefie Kultury. Bohater dzisiejszego odcinka to Muzeum Śląskie. Zajęło przestrzeń wykorzystywaną wcześniej przez kopalnię węgla kamiennego Katowice. Udana adaptacja pokopalnianej infrastruktury sprawiła, że Muzeum Śląskie znalazło się na szlaku zabytków techniki województwa śląskiego. Aby zobaczyć prawdziwe skarby, które skrywa ta placówka, trzeba zejść pod powierzchnię. Projekt przestrzeni muzealnej symbolicznie nawiązuje do samego Górnego Śląska, po którego tożsamość i bogactwo, aby je w pełni zrozumieć, trzeba sięgnąć w głąb ziemi. A kiedy już zejdziemy w dół, znajdziemy Galerię Sztuki Polskiej od roku 1800 do 1945 oraz po 1945 roku. Galerię Sztuki Nieprofesjonalnej, poznamy historię Górnego Śląska na wystawie Światło Historii, Górny Śląsk na przestrzeni dziejów, jak i śląskiej sztuki sakralnej oraz zwiedzimy ekspozycje związane z teatrem. Sztuką delektujemy się głównie przy świetle dziennym. Podziemna przestrzeń muzeum jest doświetlona specjalnymi przeszklonymi boksami, dzięki którym światło dzienne dociera w głąb ziemi. To światło rozświetlające mroki ma znaczenie głębsze. Kiedyś ukuto powiedzenie ex Silesia lux, czyli światło ze Śląska, i dotyczyło ono świętego Jacka i błogosławionego Czesława Odrowążów, którzy pochodzili ze Śląska. Święty Jacek Odrowąż to jedyny święty z Polski na kolumnadzie Berniniego z postaciami świętych na placu Świętego Piotra w Rzymie.
Czymś, co z dumą pokazuję znajomym, którzy odwiedzają mnie na Górnym Śląsku, oprócz nowoczesnej aranżacji całego gmachu jest ilość i jakość zgromadzonych tutaj zbiorów sztuki. Placówka nie traci łączności z tradycyjnym śląskim kontekstem, a jednocześnie otwiera się na polską i zagraniczną sztukę nowoczesną. Domyślacie się, co teraz powiem? Wizyta w Muzeum Śląskim to punkt obowiązkowy podczas podróży na Górny Śląsk.